Pociąg ekspres Korfanty ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Wrocław przez Katowice, Gliwice, Opole wjedzie na tor drugi przy peronie trzecim. Wagony z numerami piętnaście, osiem, siedem zatrzymują się w sektorze pierwszym. Wagon sześć, wagon restauracyjny, wagon cztery zatrzymują się w sektorze drugim. Przesyłki konduktorskie przyjmuje kierownik pociągu w wagonie z numerem sześć. Pociąg ekspres Mickiewicz ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Kraków wjedzie na tor czwarty przy peronie trzecim. Wagony z numerami trzy, cztery, wagony restauracyjne zatrzymują się w sektorze pierwszym. Wagony sześć, siedem, osiem, piętnaście zatrzymują się w sektorze drugim. Przesyłki konduktorskie przyjmuje kierownik pociągu w wagonie z numerem sześć. Pociąg ekspres Mickiewicz ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Kraków wjedzie na tor czwarty przy peronie trzecim. Pociąg P L K Kokoł ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Łódź Kaliska przez Żyrardów, Stryjewice, Wałbrzych.
Pociąg ekspresowy Ślęża ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Wrocław Główny przez Zawiercie Sosnowiec odjedzie z toru drugiego przy peronie trzecim. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Pociąg Ekspresowy Małopolska ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Wrocław Główny przez Zawiercie, Sosnowiec, Kraków Główny. Na tor czwarty przy peronie trzecim. Wagony zatrzymują się w sektorach pierwszym. Pociąg ekspresowy Małopolska ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Kraków Główny wjedzie na tor drugi przy peronie trzecim. Wagony z numerami trzy, cztery, wagon restauracyjny zatrzymują się w sektorze pierwszym. Wagony z numerami sześć, siedem, osiem, wagon przystosowany do przewozu rowerów z numerem piętnaście zatrzymują się w sektorze drugim. Przesyłki konduktorskie przyjmuje kierownik pociągu w wagonie z numerem sześć w sektorze drugim. Pociąg objęty jest całkowitą rezerwacją miejsc. Pociąg ekspresowy Małopolska ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Kraków Główny wjedzie na tor drugi przy peronie trzecim.